Różne formy uprzejmości.
Przestało padać! Jej!
Juhu! Chodźmy!
Patrzcie, to tęcza! Super!
Jej!
Wow, ale piękna! Tessa, spójrz! Tak, tak, piękna. Ojej! I zniknęła! Aha, tutaj są. Musicie obejrzeć nową sztuczkę. Turbo obrót Tessy!
Nie za dużo tu błota jak na rolki?
Rolki na błocie są świetne! Chodźcie, pokażę wam! Czyje to jest?
O, to moje!
Naprawdę? Ale różowy?
Tak, super, he? Spójrz!
Wyglądasz w tym jak statek kosmiczny.
Tak! Muszę się odpychać mocniej.
Tesso, to chyba nie zadziała.
Pewnie, że tak.
Śpiące ślimaki są dużo szybsze.
Ja chcę wam pokazać sztuczkę.
Chyba musimy poczekać, aż ziemia wyschnie.
Albo wykonać sztuczkę o nazwie nurkowanie w błocie. <laughs>
Hej, już wiem! Możemy się wybrać gdzieś, gdzie nie ma błota.
Ale gdzie?
Jazda po dżungli byłaby fajna.
Jazda po dżungli będzie super!
I tam pokażę wam moją sztuczkę.
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami. Zaczekajcie, już idę! Super!
Dobra, to jadę. Turbo obrót Tessy. Mia, patrz!
Skąd się biorą tęcze? Czy to ścieżka jednorożca? Pyłek wróżki? Ślady spełnionych życzeń?
Nie. Promienie słońca świecą przez krople deszczu.
To to samo. Hej, uwaga, popatrzcie! Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
Tesso?
Co?
Nigdzie nie pojedziesz.
<laughs> Tutaj też jest błoto. A moja sztuczka jest taka fajna. Wiecie, gdzie nie ma błota? Gdzie? Tam na tęczy. Na pewno jest płasko i twardo. W sam raz na rolki.
Na tęczy! Dobry pomysł, Mia.
A moja sztuczka wyjdzie jeszcze lepiej.
Tylko jak się tam dostać?
Jazda przez to błoto zajmie nam milion lat.
Musimy się śpieszyć. Marzenia wróżko jednorożca nie trwają wiecznie.
Może weźmiemy dżunglobus? Powinien przyjechać tu... Teraz! W stronę tęczy!
Szybciej, szybciej, szybciej! Kobi! No, rusz się!
Próbuję!
Staraj się! Zatrzymaj się! Co? Nie!
Spójrzcie, to królowa dżungli!
Coś jej się stało? Nic takiego.
Chyba ma kłopoty.
Powinniśmy jej pomóc.
A no dobrze. Tylko błagam szybko.
Pomocy!
Spokojnie, to Super Eddie na ratunek!
Myślę, że powinniśmy zrobić to razem.
Na trzy.
1, 2.
Dobra, trzy. Trzymam nogę.
Ja drugą.
To do góry.
Dziękuję wam.
Udało mi się! Znaczy, nam się udało.
Wszystko dobrze?
Tak, już dobrze. Nie wiem, co się stało. Właśnie wędrowałam na tęczę i nagle zaczęłam się kręcić.
Właśnie tam jedziemy. Ło, królowo, podwieźć cię?
Byłoby wspaniale.
Dobra, jedźmy już, proszę.
Dawaj, dawaj, dawaj! Kobi, szybko! No już! Zatrzymajcie się! Znowu? Spójrzcie!
O! Au! O! Pomocy! O!
Moja sztuczka jest lepsza! Potrzebuję pomocy!
Raczej kasku, jak mój.
O, dobra, ale szybciutko!
A! O, Rajuśku!
Zostaw to Super Eddiemu!
Nie! Zrobimy to razem!
O!
Wszystko dobrze?
Chyba tak. Właśnie szedłem w stronę tęczy i nagle zrobiło się ciemno.
Hej, my tam jedziemy. Podwieźć cię?
O tak! Dziękuję.
Szybko, bo tęcza zniknie! Kobi! Już jedziemy! Zatrzymaj się! Co znowu?
Tam! Na drzewie!
Ale... Nigdy tam nie dojedziemy.
Co tu się na pachnące pudle dzieje najlepszego?
Jak mamy zdjąć z drzewa te słonie?
Jeśli zaparkujemy autobus pod gałęzią, będą mogły zejść na dach.
Dobry pomysł. Dziękujemy.
Całkiem nieźle, Sofie, więc wy działajcie, a ja złapię tę tęczę, żeby ktokolwiek miał szansę na niej pojeździć. Raz, dwa, trzy.
Co się stało, Tesso? Gdzie jest tęcza?
Spędziliśmy za dużo czasu na pomaganiu i już zniknęła.
Ale co wam zginęło?
Nasza tęcza. Już jej nie ma.
Tęcza? Ależ to nasza specjalność.
Naprawdę?
Pewnie. Patrz.
O, tak! Dużo lepiej jest jeździć w towarzystwie. Na tęczy albo i nie. <laughs> Jej, ale super! <laughs> Ziu! <laughs> Co ty robisz? Chcę się pohuśtać, ale nie działa. A jak teraz? Tak! <laughs> Jej! Proszę! To teraz ja!
Super Eddie wam pomoże!
<laughs> Spójrzcie na to! Ła, to tęcza! Jej, wróciła! O, jaka jest piękna! Wracajmy i bawmy się dalej!
Łapcie rolki!
Hurra!